Witam gorąco i bardzo serdecznie w kolejnym podsumowaniu dnia w Norwegii. Zapraszam. Od początku rosyjskiej agresji Polska przyjęła już ponad 450 tysięcy ukraińskich uchodźców. Szacuje się, że z terenu całej Ukrainy wyjechało już ponad 660 tysięcy takich osób, a sama Norwegia również przyjęła już kilkadziesięciu ukraińskich uchodźców. Według badania większość norweskich gmin chce i będzie przyjmować ukraińskich uchodźców, a ONZ szacuje, że w przeciągu kilku najbliższych miesięcy aż 4 miliony osób może potrzebować schronienia poza granicami Ukrainy. Międzynarodowa Agencja Energetyczna, czyli instytucja powołana specjalnie do tego, aby zapobiegać przerwom w dostawie ropy naftowej, zadecydowała, że w najbliższym czasie odblokuje aż 60 milionów baryłek ropy naftowej. W skład agencji wchodzi m.in. USA i Norwegia, a jej decyzja powołana jest tym, aby cena ropy nie wzrastała gwałtownie oraz aby jej ilość była wystarczająca. Od wczoraj radykalnie wzrosły stawki mandatów, m.in. za korzystanie podczas jazdy z telefonów komórkowych. Teraz nie zapłacisz już 5000 koron, a 7450 koron oraz dodatkowo dostaniesz 3 punkty karne. Warto dodać, że jeżeli w przeciągu 2 lat zdobędziesz 8 punktów karnych, to twoje prawo jazdy zniknie z twojej kieszeni na okres 6 miesięcy. Warto również dodać, że w przeciągu ostatniego roku i trochę stawki mandatów za korzystanie z telefonów komórkowych wzrastały już dwukrotnie. Jednak sprawa jest bardzo poważna, ponieważ korzystanie z telefonów komórkowych jest zdecydowanie bardziej niebezpiecznie niż nam się wydaje. I to nawet my, którym wydaje się, że jeździmy doskonale i możemy sobie spojrzeć na telefon, możemy wjechać tam, gdzie nie trzeba. I na koniec dobra informacja, pan Halvor uratował swojego krajana, który wjechał samochodem do rzeki w gminie Sandefjord. Kierowca miał uraz nogi i nie mógł z tego powodu wydostać się z topiącego się auta. Więc gdyby nie pan Halvor, to sytuacja skończyłaby się na pewno dużo gorzej. I tą sensacyjną wiadomością kończę dzisiejsze podsumowanie dnia. Życzę wam spokojnego popołudnia, spokojnego wieczoru, wyspanej nocy i bezproblemowego czwartkowego poranka. Trzymajcie się, dzięki, cześć.